Co jest szokujące, dzisiaj w naszej grupie Stop NOP Powikłania Poszczepienne i Prawo zrobiłam ankietę, pytając rodziców, czy zgodnie z zapisami tej ustawy wychowawca przedstawił im zakres opieki medycznej sprawowanej przez pielęgniarkę oraz poinformował o prawie do sprzeciwu wobec tej opieki. I okazuje się, że tylko 7 osób zaznaczyło, że tak. Natomiast bodajże kilkadziesiąt osób zaznaczyło, chyba prawie 200 osób zaznaczyło, że nie było w ogóle mowy na ten temat. Zresztą w szkole moich dzieci również. Część rodziców jeszcze jest przed pierwszym zebraniem. I okazuje się, że ani dyrektorzy, ani pielęgniarki, ani rodzice nie uzyskali żadnych informacji, instrukcji na temat tego, jak ta ustawa ma w praktyce funkcjonować.
To ustawa przewiduje prawo wyboru skorzystania z tej opieki. Ono nie jest obowiązkowe. To jest uprawnienie. Rodzic może z tego uprawnienia skorzystać, ale nie musi. Jak nie skorzysta, złoży sprzeciw, to żadne negatywne konsekwencje nie powinny go spotkać. Ani on, ani dziecko nie powinno być piętnowane. Ten sprzeciw, to też z tego co słyszałem, docierały do mnie takie pytania, czy można podzielić te świadczenia, z których decydujemy się, aby skorzystać, jeśli chodzi o tą opiekę profilaktyczną, stomatologię. Można. Uprawnienia ma to do siebie, że można z niego skorzystać w całości, ale można w części. Można sobie zastrzec, że na przykład nie życzymy sobie zabiegów o charakterze profilaktycznym. Myśmy, jak ta ustawa była procedowana, rozmawiali na temat założeń tej ustawy i nie tylko organizacje społeczne, ale również inne podmioty, jak zdaje się Rzecznik Praw Osobowych, wskazywali na pewne problemy związane z tajemnicą lekarską. Te dane dotyczące na przykład szczepień, niewykonanych szczepień, stanu zdrowia są to dane podlegające ochronie na podstawie przepisów o tajemnicy lekarskiej. Teraz tą opiekę tutaj sprawuje pielęgniarka czy też higienistka. To są osoby, których co do zasady tajemnica lekarska nie wiąże.
Nie obowiązuje.
Tak, obowiązuje je inna tajemnica, tajemnica o charakterze zawodowym, ale to nie jest to samo. Z tamtej tajemnicy może zwolnić tylko sąd w określonych szczegółowych przypadkach. I teraz ktoś, kto takie przepisy konstruował i pozwalał tymi danymi żonglować pomiędzy tymi trzema podmiotami, nie wziął pod uwagę tej ważnej rzeczy.
Po co ktoś kiedyś prowadził tajemnicę lekarską? Po to, żeby człowiek mógł się czuć bezpiecznie, że te jego dane dotyczące ochrony zdrowia nie trafią w przyszłości w niepowołane ręce, nie będą wykorzystywane przeciwko nam. Musi pani nawiązać relację z dzieckiem, moim zdaniem. W tym zakresie uświadomić je, że mama, rodzice tak postanowili. Słuchaj, w sytuacji, kiedy będziecie szli tam czy tam, to powiedz, przypomnij się pani pielęgniarce, że moja mama powiedziała, że ja mam z jakichś względów tego nie robić.
Czy jeśli dziecko jest pełnoletnie, to może samodzielnie artykułować wszystkie sprzeciwy?
Tak, tak.
A ja mam pytanko jeszcze, jakie w ogóle zabiegi profilaktyczne są przewidziane? Bo ja tego też, jakie bywają w
Właśnie, w ustawie.
Czy ustawa przewiduje?
szkołach i o jakich my właśnie zabiegach mówimy?
To wyjdzie rozporządzenie, nikt nie będzie wiedział nawet.
No pewnie właśnie fluoryzacja, tak? Która się odbywa i co jeszcze?
Ustawa tego nie precyzuje.
Będzie rozporządzenie.
Tak? To był jeden z zarzutów, który był też podnoszony przy okazji procedowania nad przepisami, że to jest taki worek bez dna, do którego można wrzucać. Nawet z tego, co pamiętam, na posiedzeniu Komisji chyba Senackiej, tak to wtedy było, było zadane pytanie, czy tu chodzi o szczepienia czasem, bo profilaktyka to też jest wykonywanie szczepień ochrony. I wówczas, z tego co pamiętam, przedstawiciel Ministerstwa Zdrowia odpowiedział, że absolutnie nie. Że nie chodzi o szczepienie.
Oni zawsze tak mówią.
Przecież głównie po to to oni robią, żeby
Ale
tyrania.
i odwołał się do tej argumentacji, o której dzisiaj wspomniałem, odpowiadając na pana pytanie, no bo przecież to wymaga zgody. Dodatkowej zgody rodziców i badania kwalifikacyjnego do wykonania szczepienia. I bez tego się tego nie da zrobić. Bo takie było podejrzenie też, nie? Że przepis ustawy jest, ale nie ma doprecyzowanego zakresu tych świadczeń. I stwierdzono, że nie. Natomiast co jeszcze może być, to ja nie potrafię odpowiedzieć, bo to na dobrą sprawę zależy od czegoś takiego, co jest trudne do określenia, jak aktualna wiedza medyczna pewno i w tym zakresie różne procedury można sobie wyobrazić. Kiedyś na przykład w szkołach było systematyczne przeglądanie włosów, tak? Były dni, gdzie się dzieci miały przeglądane włosy i to też było robione w ramach pewnego rodzaju profilaktyki.
Czy istnieje taka prawna możliwość, ścieżka, że informuję dyrekcję i pielęgniarkę, że rezygnuję z tych świadczeń, oni wpadają w jakąś paranoję, że chcą koniecznie kogoś o tym poinformować, w sensie POZ lub Sanepid. No Sanepid rozumiem, to znajdą, a czy POZ-u nie są w stanie znaleźć, nie ma takiego mechanizmu, żeby im pozwolić znaleźć, do jakiej przychodni jest przypisane dziecko.
Mogą różne instytucje poinformować. Można sobie wyobrazić policję, opiekę, Ale nie ma żadnych podstaw prawnych, bo ustawa czegoś takiego nie przewiduje.
Opiekę społeczną.
To jest Państwa uprawnienie. Jeszcze raz powtarzam, to jest bardzo istotne, żeby sobie uzmysłowić, że Państwo w tym wypadku nie powinniście czuć się jakimiś ofiarami, tylko osobami, dla którego ktoś przewidział pewną możliwość, z której możecie skorzystać, ale nie musicie.
Prawo.
I nikt nie powinien z tego powodu czynić Wam zarzutu. Na wszelki wypadek, to co mówiliśmy, na wypadek zdarzenia jakiegoś nagłego, warto napisać, kto jest lekarzem, który jest pod telefonem komórkowym, który sprawuje opiekę, kto jest rodzicem, po to, żeby się nie narazić właśnie w razie wypadku, a rodzice nie pozwolili nam udzielać pomocy, wyrazili sprzeciw i dziecko na przykład, pielęgniarka nie wiedziała, czy może opatrzyć ranę.
No ale to nie jest tak, że ona jest za to karana, jak nie udzieli pomocy.
Jest, bo każdy ma obowiązek udzielania pomocy bez względu na to, czy to jest szkoła, czy to nie jest szkoła, to jest obowiązek.
No właśnie.
Tak, obywatelski obowiązek.
Poza tym, jeżeli w szkole nauczyciele są przeszkoleni z pierwszej pomocy, no to jakby nasz sprzeciw przeciwko pielęgniarce to jakby nie ma znaczenia, no bo każdy inny, łącznie ze sprzątaczką, potrafi tej pomocy udzielić.
I powinna udzielić.
No czym innym jest pomoc, a czym innym jest profilaktyka, nie?
Ale pielęgniarka chyba nie siedzi od 7 rana do
Tak, ale no w sytuacji nagłej, nie?
No.
16, nie?
Każda osoba w sytuacji nagłej powinna udzielić tej pomocy.
No właśnie.
To nie ma znaczenia, czy to jest pielęgniarka, która jest zatrudniona.
Ale dobrym pomysłem jest właśnie, jakby pan mecenas wspominał, umieszczenie tej adnotacji, że wyrażamy zgodę na pomoc w takich sytuacjach nagłych.
I nikt nie powinien informować żadnych instytucji. Ja sam uczestniczyłem w takiej sprawie, gdzie sąd rodzinny przyznał rację rodzicom, uznając, że wiąże ich rozporządzenie, a nie komunikat, nie kalendarz, ale przepisy, które są w rozporządzeniu ministra zdrowia. Problem jest w tym, że tego orzeczenia i tego poglądu na istnienie obowiązku do 18 roku życia nie aprobuje sądownictwo administracyjne. Sąd rodzinny, sąd cywilny, tak?
No.
Rodzic ma prawo się upewnić, czy szczepienia są bezpieczne, zrobić sobie badania u dziecka i podjąć decyzję w tym momencie, który uzna za najbardziej dogodny.
To jest chore.
Natomiast sądownictwo administracyjne przyjęło, że ten obowiązek doprecyzowany jest w kalendarzu i te terminy wiążą.
Wynika w kalendarzu.
I póki takie orzeczenia, ta linia orzecznictwa się nie zmieni, no to to będzie skutkowało nakładaniem grzywien. Ważne jest, żeby jeżeli jest rodzic, jest rodzina, która miała powikłania na przykład u dziecka i ma sprawę z grzywną związaną, nie, są rodziny, które naprawdę mają nawet wpisane w dokumentację powikłania po szczepieniu. I wtedy pójść na taką rozprawę, pokazać sędziemu i wyrok, pokazać dokumentację medyczną dziecka. I to jest moja decyzja, bo sąd cywilny ocenił, że w takiej sytuacji ja mam prawo się upewnić. I teraz sąd widzi dlaczego. Już raz miałam problem ze stanem zdrowia dziecka.
I nie jest wykluczone, że sądownictwo zmieni swoje orzecznictwo, bo sędzia, która podejmowała decyzję w sądzie rodzinnym, podjęła tą decyzję na podstawie przepisów prawa, nie naciągając, że coś jest doprecyzowaniem obowiązku, chociaż nie wynika z ustawy, chociaż nie wynika z rozporządzenia i uważając, że obowiązek jest w komunikacie tylko doprecyzowany co do czasu, bo to przecież jest ograniczenie praw obywatelskich, właśnie co do czasu. A na przykład lekarze mówią, że czas wykonania szczepienia neurolodzy dla małego dziecka ma duże znaczenie, że im później, tym lepiej, bo jest system odpornościowy jakoś ukształtowany i w tym momencie dopiero dziecko zaczyna mieć do czynienia z obcymi patogenami, bo dopiero wtedy idzie do przedszkola i dopiero wtedy wykonanie szczepienia, można się zastanowić nad wykonaniem szczepienia, a nie w trzecim czy tam szóstym miesiącu.
W ogóle jak słabą odporność ma dziecko, to też jest.
I teraz sędzia, która w sądzie cywilnym wydawała o to orzeczenie, o którym Państwu wspomniałem, przyjęła tą argumentację, uznając, no przepis to jest ustawa albo rozporządzenie. Rozporządzenie mówi 18-19 rok, skoro dopiero w tym czasie kończy się data wykonania obowiązku, no to macie Państwo jeszcze dużo czasu i możecie się upewnić, czy to szczepienie będzie wykonane bezpiecznie. Czy należy ponownie składać sprzeciw, jak już ktoś składał wcześniej i dziecko jest w tej samej szkole? Moim zdaniem tak, bo to jest nowa ustawa, która zaczyna dopiero obowiązywać. Co prawda reguluje podobną materię, ale nie taką samą i z tego powodu należałoby ten sprzeciw ponowić. Tak.
A jeżeli w sprzeciwie zawarłam, że do ukończenia szkoły podtrzymuję, to muszę to co roku, jeżeli w tym pierwszym piśmie tak.
Raz tylko wystarczy złożyć, ale mówię, że w tym momencie, kiedy ta ustawa wchodzi w życie i tak, jest nowy przepis, który rozdziela te świadczenie i możecie Państwo na część się zgodzić,
Zmiana podstawy prawnej.
Mhm.
ale nie na wszystkie. To moim zdaniem bezpiecznie jest teraz, ale jeden raz, więcej nie trzeba, ten sprzeciw ponowić.